Ktoś ich leczy, leczy ich tych dwóch. Trzeba tych dwóch zabić. Jakoś trzeba ich zabić. Nie da się ich odgrodzić, nie da się im nic zrobić, ale można ich zabić. I ja to zrobię. Tylko muszę wiedzieć, że się już uzdrowili. Moje kochane przyjacielskie stwory muszą być zdrowe. Nie wiem, jak to osiągnąć. Weź sobie złoto, będziesz narzekać przez następne kilka pokoleń. Mi się nie chce tego słuchać. Mmm, czkawka. Dzisiaj mam trochę smętny głos, przepraszam was bardzo. No to przez niewyspanie. Jutro mam nadzieję, że będę bardzo wyspana i będę bardzo chętnie opowiadała o tym, co tu się dzieje. A ty cały czas się cieszysz z tego, że dostałaś kilka sztuk złota. No poczekajcie, niech oni tu chodzą, a ja jednak zobaczę, co z tym antywirusem, bo się laguję. To chwileczkę. Dobra.
Czarna dama czuje się nieszczęśliwa, ponieważ jej nie zapłacono.
To. To. Czy ktoś w tym domu się czuje szczęśliwy czymś, z jakiegoś powodu? No dobrze, bierzemy w takim razie nasze salamandry i pokonujemy wszystko, co tu się kręci. Tylko szybciutko. Ten już ginie, no to, to przecież tak się nie da. Nie dość, niedawno zaczęliśmy, już giniemy. Na czwartym poziomie i po jednym ciosie dostał takie lanie, że, że to zero. Ej, bo mój wampir zginie. Dobra, z czarodziejem to nie będzie problemu, tylko jeszcze te elfki weźcie, zlikwidujcie. Ta nieszczęśliwa, bo złota nie ma. Chodź. Weźmiesz sobie złoto w tym czasie. Oj. Wywiało mnie. Zostawcie moją biedną salamandrę. Ta też chce złota. Łakomy. Łakome stworzenie. No dobra. O, jakaś na pierwszym poziomie pewnie niedawno wyszła. Nie, to chciałam zrobić. Weźcie ją. O tak. Bardzo dobrze. Doskonale, rzekłabym. A teraz leczyć się, leczyć się. I do boju. Trzeba znowu tam wrócić. Ale ochotę mam, będę tam wrócić. Dobra, rogaty, zaraz się znowu przydasz. Co ty robisz? Kopiesz. Będziesz to bardzo długo jeszcze kopał, jeżeli nie wiesz. Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Rogaty wchodzi na salę, na scenę.
Jeśli rogaty stanie się nie do
No już to wiem, mogłeś to powiedzieć wcześniej, bo gdybym tego nie wiedziała wcześniej, to bym była bardziej zdziwiona tym, że jest trochę trudno nad nim zapanować.
będzie
Patrzcie, na razie jest sporo tej many, ona jeszcze będzie rosła, ale zaraz ona zacznie maleć. Muszę uważać na to. Bardzo. Nie, nie, tam, tam idź, tam. Bardzo dobrze. Idź tam, idź, idź. O, jeszcze pułapka, ta, ten alarm. Co? Nie mam kasyna.
I ciach. Pułapki ma w nosie albo głębiej. I ciach. Idziemy dalej. Ciachnij to, proszę. Nie chcę, żeby hałasowało. Ciachnij to. Nie chcesz tego ciachnąć. A możesz się zająć najpierw lordem? Znajdź lorda, proszę. Czekajcie, wezmę chochlika. Nie, nie wezmę chochlika. No bo nie wiem, co zrobię. Nie, zostawię to. Tego ten się zaciął, zaczął się podnosić, opadać, podnosić, opadać. Weź go ciachnij. Ciach. O, znowu. Maleje mana, maleje mana, zaraz nie będzie many. Nie ma many, nie ma many, patrzcie, nie ma many i zniknął nasz przyjaciel. Dobra. Wezmę naszego jednego chochlika.
Twoi podwładni domagają się kamieni.
Czekaj, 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 czekaj. Coś powiedział, ale nie wiem co. No w ogóle go nie słyszę, bo tak ściszyłam tę grę. Teraz chcę znaleźć, gdzie jest nasz lord. Lordu, lordziu, chodź. O, lordzik! Ale jesteś ładny. Teraz mi zginie chochlik. O, na siódmym poziomie jesteś. I nazywasz się... Nie mogę sprawdzić, bo stoisz w takim miejscu, że tego się nie da sprawdzić. Masz się ruszyć.
Opłaty.
Rusz się, ty kupo złomu. Rusz się! Nie mam kasy. Nie mogę nic wam dać, bo nie mam kasy. Czego ode mnie chcecie? Co ja wam mogę dać? Nic. No po prostu nic. Tu jest jakiś kawałek złota, ale też nie mam kasy, żeby tam dojść.
Nie stać cię na trenowanie stworów.
Ah, przyzwyczaiłam się. Ono, ile tu złota leży, w ogóle go nie bierzecie. Bierz to, bierz to. Wyrzuć to. Wszystko. O, cztery tysiące, pięć tysięcy, ale dużo. Zawsze coś. No dobrze, to trzeba tam iść chyba, nie? Pokonamy go? Pokonamy, pokonamy? Zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, żeby wszystkich tutaj. Są ledwo żywi niektórzy. Ale trudno. Idziemy do środka. Pokonać go. Znaczy spróbować go pokonać. Wy wszyscy chorzy. No idźcie! Nie zatrzymywać się, iść. Raz, dwa, raz, dwa. Co im jest? Ruszać się. Macie szósty poziom. Dacie sobie radę, jeżeli tylko pójdziecie przed siebie. Biegnijcie. Na drugim poziomie jedna salamandra, no trudno. Zabijcie go. Tylko skutecznie. Rasa dobrze. Jest na siódmym poziomie, więc będzie ciężko przez pewien czas, aż będzie słaby. Wtedy będzie po prostu polegało to na szybkiej i stosunkowo bezbolesnej śmierci. Nie pamiętam, czy można go przekabać na własną stronę. Tego nie próbowałam nigdy robić. Nigdy nie wszedł na mój teren. No ale cóż. Walczcie z nim, walczcie. Idźcie tam. No proszę was. Idźcie tam.
Ile wam to zajmuje czasu? Zwykły... No właśnie przeniósł się na cmentarz nasz wampir, patrzcie. Wrócił, jest tutaj. Z jednym poziomem mniej. No dobrze, powalczcie z nim dalej. Ma jeszcze dwa płatki. Dwa płatki! Możecie go zabić jeszcze. Tylko musi wam się zachcieć. Uderzcie go raz. Uderz go! Uderz go! Jezu, salamandro! Uderz go, zaraz zginiesz. Uderz go, ja go zabiję. Patrzcie, zabiję naszego lorda. Tytusika. Nie, Tytusa nie, co ja mówię.
Znakomite przedstawienie przyjacielu.
Zabiłam go! Zabiłam go! Ja! Ja go zabiłam!
Ale to jeszcze nie wszystko.
Dziękuję.
Wkrótce zjawi się rogaty ze swą ogromną kosą i równie wielką żądzą.
To ja go zabiłam! To mój klejnot! To dawaj mi klejnot! To ja dokonałam egzekucji na naszym lordzie nie wiadomo czym. To mój klejnot! Gdzie ty idziesz? Gdzie z tymi łapami? Wara od mojego klejnotu! To moje! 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 No, masz to gdzieś, wiem. Masz to gdzieś. Ach, no trudno, w takim razie do podsumowania misji. Misji, misji. Tam się salamandra fajczy. No trudno.
W całym moim długim życiu i później też nie widziałem widoku wspanialszego niż rogacz w pełni bojowego szału. Biorąc pod uwagę twój umysł i jego brutalność, możemy się spodziewać, że wkrótce wszyscy będą tarzać się przed nami w pyle, błagając o zmiłowanie.
Dostaliśmy nową komnatę, bowiem ja wam mówiłam, że jeszcze jest jedna, a jednak okazuje się, że chyba są jeszcze dwie. Znaczy ta i chyba jeszcze jedna. Ta komnata jest bardzo dobra, ponieważ pozwala nam na trenowanie naszych stworów do jeszcze wyższego poziomu. Oprócz tego, że ta siłownia do czwartego, to tamta do najwyższego poziomu z możliwych. Znaczy nie, najwyższego poziomu do wytrenowania z możliwych, bo jeszcze są dwa poziomy więcej, ale to się zdobywa tylko i wyłącznie podczas walki. No to chyba zrobimy znowu tak samo jak zawsze, czyli ja tutaj przerwę i zobaczymy, co nam powie w następnym odcinku. Co nam powie przy kolejnej misji oczywiście. Dzięki Bogu, że nie była na czas. Ej, ja znalazłam jedną premię. To kłamstwo. Trudno. W takim razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i trzymajcie za mnie kciuku. Kciuku, tak jednego kciuku za mnie trzymajcie. Mogą być dwa kciuki, tylko żebyście sobie sami nie przeszkadzali. Wam też życzę powodzenia ze wszystkim, niech wam się tam dobrze wiedzie. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia. Pa!